Użytkownicy SOLIDWORKS doskonale zdają sobie sprawę z tego, że korzystanie ze stanowiskowej licencji możliwe jest wyłącznie na jednym komputerze naraz. Nie wszyscy natomiast wiedzą, że istnieje prosty sposób na przeniesienie jej z jednego stanowiska na drugie. W tym celu na komputerze, na którym jest aktywowana licencja SOLIDWORKS, należy w prawym górnym rogu przejść do zakładki Pomoc, Licencje, Dezaktywuj. W obszarze menedżera aktywacji należy wybrać produkty do dezaktywacji, wprowadzić swój adres mailowy i przejść do kolejnego kroku. Po kliknięciu Zakończ SOLIDWORKS się wyłączy. Mamy wtedy możliwość aktywacji licencji na drugim komputerze. Jeżeli SOLIDWORKS nie jest zainstalowany na drugim komputerze, to możemy go zainstalować, wprowadzając dezaktywowany wcześniej klucz. Do samej instalacji nie ma potrzeby dezaktywacji klucza, natomiast do uruchomienia jej już tak. Przy pierwszym uruchomieniu na drugim komputerze należy wybrać produkty, które chcemy aktywować oraz podać swój adres mailowy. Po potwierdzeniu mamy możliwość działania na drugim komputerze. Po skończonej pracy, jeśli jest potrzeba przerzucania licencji z powrotem na pierwszy komputer, należy dezaktywować licencję, tak jak to było wcześniej. W przypadku, jeśli przy próbie aktywacji pojawi się taki komunikat, oznacza to, że licencja jest nadal aktywna na innym komputerze i należy ją zwolnić przed aktywacją na kolejnym komputerze. Jeśli na tym etapie nie masz możliwości dezaktywacji licencji, np. z powodu uszkodzenia dysku na starym komputerze, przeprowadzeniu reinstalacji systemu, kradzieży lub innych losowych zdarzeń, niezbędny jest kontakt z dystrybutorem. Użytkownik ma możliwość aktywacji licencji aż 1000 razy.